Load combat profile.
Okej. Czyli co, mamy uważać?
Here they come!
Now we've got their attention.
Muszę jeszcze tutaj ogarnąć, jak tutaj sterować tą drużyną moją lepiej.
Watch the lightning!
Get into that building. We don't want to get bogged down out here.
Bo jakoś to zazwyczaj było wytłumaczone na początku w tych wszystkich samouczkach czy coś, a przecież cały czas jesteśmy podczas tej misji samouczkowej.
This went south in a hurry.
Okej, on chyba i tak nie żyje.
Go, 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 go!
Ło, co ty tam robisz, typie? Typie! Nie zachowuj się jak ja!
They're coming out of the woodwork.
To mi ostrze jest całkiem niezłe.
Keep things tight, don't get separated!
Naj. Ale to w sumie fajne, takie tempo jest tutaj nadawane naszym działaniom. Też odporni są ci obcy, nie powiem.
Get moving!
Już nie mam czasu... Wow! Nie mam czasu rozejrzeć się po tej platformie w ogóle.
Sam, biotic amp interface mode.
Co ty mówisz?
I'm here.
Keep the momentum up. Don't let him get the drop on you.
Wow, snajperzy! Kurde, z każdej strony biją!
Have to keep an eye on our flank.
Not if we keep moving forward. Don't let him catch us.
Mi się tarcza naładuje. Ten typ nas zabije, no po prostu co on robi?
How's your dad doing all of this? He's like a machine. No idea, but it's working.
Nie mam pojęcia również.
That's it. We're doing it.
Czekajcie, tu jest jakaś maszyna.
How much farther?
Ale to może nie być dobry moment na skan.
Where are we going?
All the way to the top.
And then what?
We'll know when we get there.
To jest znowu jakiś ten klucz?
Ugh. Oh, that hurt.
I ktoś z boku? Nie, a ten typ znowu tam jest, gdzieś pobiegł dalej. To znaczy mój ojciec.
Almost fried me.
Keep up.
Wow! Wow! <laughs> Przypuszczam.
Don't stop. If we fall behind, we're dead.
Ready? Let's get inside there.
Dobra. Leczenie, kurka, jak to jest leczenie? Gra, gra, gra. Ustawienia, sterowanie, poproszę, konfiguracja. No tak, w sumie pada mam włączonego, ale to nie o to mi chodzi. Sterowanie, nie chcę pada. Odłączmy, nie, nie mam pada podłączonego.
Przypisane klawisze. Dobrze, do tyłu skok, uniki. Uniki są środkowym, w życiu bym nie musiał. Przeskok, kontrol, walka wręcz F, ok, moc 1, 2, 3. Czyli mamy tylko 3 moce? Przeładuj, interakcja, celowanie precyzyjne, poprzednia broń, następna broń, następna broń, koło broni, bla bla bla, sprint. Z i C. Ok, dość może być. Rozkazy obu członków drużyny X. Schowaj broń, skaner, wykonaj skan. No, a ktoś widział gdzieś, jakie jest leczenie? No, zbieraliśmy przecież. Dobra, to jest. Myślałem, że też gdzieś tu będzie leczenie. Amunicja zapalająca, kondensatory tarcz, zwiększa maksymalne ten.
Shit, they're crack shots.
To jest bardzo, bardzo kiepskie to wszystko. Nie podoba mi się to. W sensie moje wykonanie tej misji. A ten typ to chce, żebym zginął. Ewidentnie mój ojciec chce, żebym zginął. Może potem będziemy gdzieś tu mieli ten taki czas na obejrzenie wszystkiego, byłoby miło.
Come on, into the building!
Stary, weź się opanuj.
Sam, give me engineer profile.
Przecież wątpię, żebym miał tutaj czas to wszystko ogarnąć.
Squad, on me!
Okej, tam coś jest.
Sir, where are you getting these profiles?
Little help from Sam.
What does that mean?
Just focus on the fight.
Chciałbym! Panie, chciałbym, ale...
The storm's getting worse.
We'll lose our chance if we don't beat it. Come on!
Boże, a gdzie on jest znowu? Jeszcze pozostawiał pewnie coś po drodze.
We're almost there. This looks like a control center. Keep them off my back.
Kurka, gdzie ci obcy? A, tutaj obcy są.
You heard him.
We made it! In one piece! Not over yet. I need to get through that door over there.
To jest zamrożenie. A nie, to jest nasz ojciec, kurde. Ja tu nie wiem, do kogo strzelam. Ale jesteśmy już przy drzwiach, tyle dobrego. Może, że przydałby się taki moment
What now?
I need to decipher the language.
przestoju. Żebym po prostu... A, tu mi też odnawia ten... życie. Przydałby mi się taki moment przestoju, że tutaj ogarnąć to wszystko i chyba właśnie go mamy w tym momencie.
There's more coming up!
Dobra, ale chyba nie za dużo.
What's the plan here? They'll surround us in no time.
We need to defend both sides or they'll flank us.
Where do you want us?
Aha, bo nasz ojciec już jakąś konsolę. Żeby obydwu członków drużyny przejście Z, X, Z.
On the move.
Okej, panią tutaj poprosimy. O nie, tutaj mam jednego mieć, tak?
Got it!
Aha, obu tu dałem. Nie, czekajcie. C. I drugiego mam dać tutaj, tak? Z.
Got it! Watch it!
Broń pioniera, postęp odszyfrowywania.
Think I see movement!
No dobra, no to ja będę tą osobą, co będzie skakała od lewej do prawej.
We held them off at the shuttle. We can do it again!
A lot of people still counting on us.
I'm just getting warmed up.
Nie no, ale muszę powiedzieć, że na razie to się fajnie zapowiada ta gra, fajnie.
They mean business! Keep them off your dad!
Mogę się doczekać tych takich rozwiązań innych, które tu będą.
Analyzing possible inputs, 25% decrypted.
Wow, na niego to było zmarnowane.
We don't have long.
Jego to trzeba najpierw
Hold both sides. Can't let them slip through.
wbić mu tę tarczę. Ale na tego typka już nie.
What is this place anyway?
I don't know, but they sure want it back.
No ale gra lubi przyciąć, gra lubi przyciąć.
Well,
Mimo że nie jest jakoś, bym powiedział, że ładniejsza od Mass Effecta trójki,
50% decrypted. It's an unusually complicated syntax.
I can see that.
który mi chodzi bez problemu w 60 klatkach.
Try a recursive search.
I will need a moment to evaluate the pattern.
I po zdjęciu jeszcze tych ograniczeń wszystkich chorych, które miał Mass Effect, nawet na pecetach.
We only have a moment. Do it.
<laughs> I think I really pissed that one off. Maybe because I shot him in the face.
Okej, ten też nie żyje. Teraz druga strona. Myślę, że ona może mieć problemy.
Sir, any progress?
Decryption is 75% complete.
We've almost got it.
No, ona jest biotyczką. Nara. Wow! Udało się, ale akcja!
Just a little longer!
No to też trzeba tego pozdejmować.
Could be regrouping for another push. Stay sharp.
Cofają się? To wyjebiście.
Decryption complete.
That did it. It's a security override. I'll try to open the door from here. Ah, damn, it's jammed. I need to take a look at it.
Pospiesz się. Gdzieś tu idą. Gdzieś tu nas zachodzą. Już ich widzę na radarze.
Ryder, I need your help over here.
Go, it's okay. We'll keep a lookout.
We need to get this door open.
On it.
Czyli tamto skrzydełko jest zdjęte.
Ryder, get over here. That's an order.
Nie, czy... A, to mnie prosi, dobra. Ja to bym się oczekiwał imienia, a nie.
Put your back into it.
Ryder Senior.
You really think we can shut this thing down?
Tato, pchaj.
I don't know yet. Sam's decoded Part of the language. Now we'll see if I can have a conversation.
Uważaj na siebie.
Nothing on this planet has listened so far. Just be careful.
Worried about your old man, huh? I won't tell anyone.
<laughs> Oj, oj, oj. To korze...
Come on. These are the moments that make it all worthwhile.
Ale koleś jest N7. Pewno wie, co robi. Jeszcze tak.
Sam, begin translating.
A moment.
No na jakiej podstawie miał zacząć to tłumaczyć?
Indexing. Translation complete.
Let's see what we have.
To się nie może dobrze skończyć. Czyżby uciekli?
I'll be damned. It's working. You did it.
There's hope at least.
This is more than hope. It's proof we weren't crazy. We can fly to a whole new galaxy and still make sense of things.
Sam had a little something to do with it.
It was simply a matter of linguistics, though I am pleased to have.
Tak jak myślałem, to się nie mogło dobrze skończyć. O, po naszej szybce totalnie. Czemu możemy jeszcze żyć? A, widzę, że mamy problem jednak.
Repeat! We need an emergency extraction now!
They're spinning up the shuttle. ETA is 3, maybe 4 minutes.
We don't have that long.
No nie!
Deep breath.
What are you...
Initiating transfer.
A, nie lubię takich momentów smutnych.
Move! He's going into cardiac arrest.
Pulse is weakening. Tell the Ark to prep medbay. Come on! Pulse dropping. We're losing.
It's a seizure. His brain can't handle the connection. Get him to SAM Node. Sam, what's the reading?
Ryder's implant is overloading. I suggest a hardwire connection.
Do it!
There!
Welcome back.
What happened?
You were clinically dead for 22 seconds.
Then how did I make it out?
Hey, you're still with us. Guys, get to SAM Node. Ryder's awake. Who are you talking to?
Sam.
I didn't hear him.
You're up. Look here. And here.
My father. Where?
It was your life or his. And he chose you. I'm so sorry. I know this must be a blow.
Zginął śmiercią bohatera. Nie zdałem go. Chociaż nie wiem, nie miałem tutaj raczej wrażenia, że to była jakaś taka hard relacja ojca z synem. Raczej widać było od początku, że ojciec go...
He made the ultimate sacrifice. He got the team out of danger. We all owe him for that.
He once said that when his time came, he wanted to go out among stars no one had seen before.
What are we doing in SAM Node?
SAM is now part of you, in a way we don't entirely understand. It played havoc with your brain.
Sam?
Your father authorized the transfer of Pathfinder authority to you.
Shouldn't that be Cora?
In theory. In reality, you're the new Pathfinder.
You can't be serious.
What's the matter? I think you're up for it.
Tylko jeśli Cora się zgodzi. Nie mam wyszkolenia. Ojcu strzeliło do głowy. Łatwo powiedzieć.
It still goes against protocol. Cora, are you really okay with this?
I won't stand in the way of your dad's decision.
It's all academic anyway. Sam's linked to your mind on a deeper level now. Trying to untangle it could kill you.
I know this is tough, but we need to start thinking about the next step. A lot of people are counting on us.
Is the Ark still drifting?
That's the thing. Whatever your dad did with that tower, it saved the day. Some sort of atmosphere scrubber.
The energy cloud thinned out. We're on our way to the rally point now. Should be at the Nexus soon.
He needs to rest first.
He's got 2 hours. We'll need our Pathfinder for this.
Jezus, jakie błędy graficzne.
Oh, I checked on your sister. Still no change. But if you can pull through, so can she. A bit of your dad in both of you.
Your father will be missed.
What's going on, Sam?
This is our private channel. I shared it with him.
Why did he do it? Why me?
Unknown, but he never acted without reason. Halleck wouldn't want us to lose sight of the goal. He said pain emboldens our resolve. He'd insist we grow stronger from his passing.
Ciekawe, co nabroiliśmy.
Nie, tylko że nie pokazuje omniklucza. Chyba znaleźliśmy się na celowniku.
Ryder, good to see you on your feet. We're at the Nexus. It's the forward hub for the entire Andromeda Initiative. The Asari, Salarian, and Turian Arks should be there too.
Let's hope they've had better luck.
Starting our approach now.
It's almost as big as the Citadel back home.
Nexus Control, this is Ark Hyperion requesting docking clearance.
Cisza.
Captain, I'm only getting their automated approach channel, not a live person.
Well, like it or not, we're here. Take us in.
Construction should have been finished by now.
Could be worse.
How? Habitat 7's a bust. We might have started a war with the first aliens we met, and our Pathfinder's dead. This better be rock bottom.
Green across the board. Docking initiated.
Mogło tu nie być tego Nexusa. To byście dopiero mieli przerąbane.
All right. I got us here. Good luck, Pathfinder.
Czyli co, przejmuję dowodzenie misją? Hehehe. To będzie zabawa. No, <clears throat> tak swoją drogą to...
Okay, Ryder?
The captain just called me Pathfinder. This is really happening.
Just take a deep breath.
I still can't believe Dad's dead. This should have been his moment.
But now it's yours. You just need to decide what you're gonna do with it.
Where do I start? I'm just not sure I'm ready.
Captain wants to see a
We weren't ready to fall out of the sky on Habitat 7.
I just updated the charts.
But we survived that.
She'll want to see crew reassignments.
Right. So, always keep a jump jet handy.
Nie wiem, czy oni obcięli budżet na tą grę? Strasznie dziwnie te postaci biegają. No dobra, pójdźmy od razu na Nexusa. Zobaczymy, co nas tam czeka.